Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na kolejne z pytań. Jaki jest najskuteczniejszy sposób pracy nad sobą? Dla mnie nie istnieje nic takiego jak praca nad sobą, ale podróż do siebie. Ponieważ na etapie socjalizacji, na etapie wychowania tak naprawdę przywarły do nas różne przyzwyczajenia, różne zasady, które niekoniecznie są nasze. I w tej podróży do siebie my tak naprawdę zdejmujemy te stare szaty, które w ogóle nie wnoszą nic do naszego życia, które zatrzymują nasz postęp, które podcinają nam skrzydła i zaczynamy budować nowe mięśnie, o których istnieniu na przykład w ogóle nie wiedzieliśmy, które sprawiają, że stajemy się bardziej wytrwali, że zaczynamy inaczej się do siebie zwracać w sposób bardziej życzliwy, gdzie błędy nie są dla nas żadnym problemem, ponieważ wiemy, że każda sytuacja daje nam informację zwrotną i potrafimy w tym momencie potraktować te sytuacje zwrotne tylko i wyłącznie jako informację, że coś zadziałało lub nie zadziałało, coś było dla nas komfortowe lub nie, i wybrać nową ścieżkę, wiedząc, że wypracowanie nowego modelu zachowań, jeżeli na przykład mieliśmy taką tendencję do porzucania samych siebie, koncentrowania się na potrzebach innych, to mamy neuronową ścieżkę w naszym mózgu, która już działa na zasadzie automatu, więc wypracowanie sobie nowego modelu zachowań wymaga naszej wytrwałości, że my sobie systematycznie przypominamy, słuchaj, teraz jest czas na to, żeby zachować się inaczej, wbrew naszej automatycznej tendencji. I taka podróż do siebie dzieje się tak naprawdę w codzienności. Co to oznacza? My nie potrzebujemy robić sobie głębokich podróży w przeszłość, wypisywać sobie wszystkich zranień z przeszłości, ponieważ bardzo często my po raz kolejny krzywdzimy się zupełnie niepotrzebnie. Nasz umysł w danym momencie, kiedy coś się dzieje, nasza podświadomość wydobędzie to, co jest potrzebne. Czyli jeżeli my zbyt intensywnie chcemy pewne rzeczy zmienić i załóżmy robimy to w niewłaściwy sposób, to boli nas jeszcze bardziej. Natomiast zdrowy sposób uzdrawiania siebie i podróży do siebie może wiązać się z tym, że dotrzemy do jakiejś emocji, ale nigdy nie zniszczy nas to bardziej niż samo pierwotne doświadczenie. Czyli jeżeli widzicie, że na przykład po tygodniu takiej podróży do siebie się czujecie gorzej niż czuliście się wcześniej, to znaczy, że coś po drodze jest nie tak. Nie jestem w stanie się dzisiaj do tego odnieść, bo musiałabym się przyjrzeć każdej sytuacji z osobna, ale podam Wam przykład z mojego życia, który miał miejsce całkiem niedawno, a na który po prostu nie chciałam patrzeć. To była rzecz, którą odkładałam. A mianowicie zmianę schematu reagowania na to, Jak inni czują się z moimi wyborami? O co tutaj chodzi? Jeżeli sami dobrze wiecie, że wychodzicie poza schematy, że podejmujecie decyzje, które mogą dla innych być co najmniej dziwne, że w ich świecie, według ich reguł, pewne rzeczy są niedopuszczalne, pewne rzeczy są dziwne, albo chociażby nawet jeżeli ktoś ma troskę wobec was, ale on tak by nie postąpił, czyli przedstawia wam zupełnie inną swoją perspektywę. I załóżmy, jeżeli w waszej rodzinie było tak, że wszyscy byli lekarzami, tak? A wy chcecie obrać ścieżkę artystyczną, chcecie wyjechać w miejsce, w którym nie ma dużej społeczności, gdzie czujecie się blisko natury, gdzie możecie tworzyć, gdzie możliwe, że nie zarabiacie kokosów, ale macie takie pieniądze, które po prostu zaspokajają wasze potrzeby i to faktycznie poszerza waszą rzeczywistość, czyli nie wynika to z takiego przekonania o tym, ja nie wiem, skoro nie jestem w stanie więcej mieć, to teraz muszę się godzić na mniej. Nie. Wynika to ze zgody waszej duszy na to doświadczenie, że wy czujecie, że faktycznie wow, tak, tego właśnie pragnę. A wasze otoczenie nie potrafi się z tym zgodzić, nie bada waszej perspektywy, nie stara się was zrozumieć, tylko stara się przedstawić swój własny punkt widzenia. I jak wygląda wtedy właśnie taka podróż do siebie? Obserwujemy, pojawia się w nas jakaś emocja, bo emocja jest tylko informacją zwrotną. I we mnie pojawiła się ta emocja, ponieważ parę osób podzieliło się ze mną swoją perspektywą, w ogóle nie dopytując mnie, jaka jest moja. I mało tego, jeszcze projektując, jak będzie moja przyszłość wyglądać, oczywiście w sposób bardzo negatywny. I potrzebowałam raz oddalić się od tej sytuacji, żeby też nie zareagować w sposób, w którym potem ja bym musiała zostać, tak? I z którego potem ja bym musiała się tłumaczyć. Więc wycofałam swoją energię, wycofałam siebie i jak zwykle, bo to jest taki mój sposób, ja wtedy się najlepiej czuję, jakby znalazłam się w miejscu w naturze, gdzie mogłam wsłuchać się w siebie. I absolutnie czego nie robiłam, to nie było pozbycie się uczucia, które miałam, tylko poszukanie informacji, która za tym uczuciem stoi. Bo my często mamy wrażenie, że to uczucie jest problemem, a ja Wam często powtarzam, że uczucia zmieniają się jako ostatnie. To są nasze wyuczone sposoby reagowania, czy tam z perspektywy traumy, czy jak byliśmy na przykład wyśmiewani, to nasz organizm automatycznie nam daje znać, że ma miejsce coś podobnego, jakieś podobne doświadczenie.
I w momencie, kiedy ja, biorąc swój notatnik, bo tak mi jest najlepiej do tego dotrzeć, napisałam sobie najpierw to, co się we mnie pojawiło. Napisałam sobie najpierw interpretację tego, jakby to, co część mnie, która ma pewne powinności, uważa, że powinno mieć miejsce. No i pojawiły się tam takie rzeczy, nie wiem, powinni postarać się mnie zrozumieć, powinni spojrzeć trochę z innej perspektywy. I w tym momencie się zatrzymałam i zobaczyłam, aha, ja skupiam się teraz nad czymś, na czym tak naprawdę ja absolutnie nie mam na to wpływu, jakie te osoby mają perspektywy, tak? I w tym momencie mogłabym błędnie założyć, że tu chodzi o moje poczucie własnej wartości, że jeżeli miałabym takie poczucie własnej wartości, powiedzmy, utwierdzone, to w tym momencie cokolwiek inni powiedzą, mnie nie dotyka. Ale zupełnie nie o to chodzi, bo tak naprawdę poczucie własnej wartości jest skutkiem ubocznym, o czym jeszcze w innym wideo będę Wam opowiadać. To, co nas najbardziej dotyka, mieści się zupełnie w innym punkcie. I ta sytuacja właśnie tego dotyczyła. Chodziło o to, że ja miałam taki wewnętrzny program, że starałam się właśnie, realizowałam taki cel, że żeby czuć się kochaną i czuć się widzianą, to chciałam przekonać drugą osobę, znaczy nie przekonać do mojego zdania, żeby ona myślała tak jak ja, tylko starałam się wytłumaczyć jej, dlaczego ja dokonuję takiego, a nie innego wyboru, co i tak w bardzo niewielu sytuacjach tak naprawdę miało efekt taki, jak był wcześniej zamierzony. I w takim razie, jakie jest rozwiązanie? Rozwiązaniem w tym momencie było nauczyć się, czyli wypracować mięsień pogodzenia się z dyskomfortem innych osób w temacie moich wyborów. I w tym momencie, jak ja do tego dotarłam, że tu chodzi po prostu o to, że ja mam dyskomfort związany z tym, że oni nie dostrzegają mojej perspektywy i że oni czują dyskomfort w związku z tym, co ja wybieram. A ja bym chciała, żeby oni tego dyskomfortu nie mieli. Chciałabym, żeby tego dyskomfortu się pozbyli i czuli się, powiedzmy, dobrze z tym, co ja robię. Co jest utopijnym wyobrażeniem na temat życia, ponieważ ludzie tak nie będą robić. Jedni powiedzą, okej, tak, ty masz przestrzeń, decyduj o sobie i tak dalej. Inni mają lęk, bo was kochają, więc się boją, że coś, powiedzmy, pójdzie nie tak i będą cierpieć razem z wami. No mamy różne perspektywy. Więc pierwszą rzeczą było faktycznie dobrze nazwać to, co się dzieje i to, nad czym ja w tym momencie mam się skupić. Ja miałam się skupić właśnie na tym. I wybrałam jedno z narzędzi, akurat w moim przypadku było to Access Consciousness, gdzie po prostu robiłam sobie takie uwalnianie i zadawałam sobie pytanie, jak mogę mieć totalne przyzwolenie na dyskomfort innych w temacie moich wyborów. I chodziłam sobie cały czas po prostu z tym pytaniem. I to nie chodziło o to, że mi przyjdzie teraz odpowiedź, jak ja mam się zachować. Tylko po prostu zaczęło mi się oczyszczać przestrzeń. Ja zaczęłam czuć się lekko. Zaczęłam czuć, że dotarłam do sedna tego, co jest tak naprawdę tutaj problemem i co jest po mojej stronie kontroli, na co mam wpływ faktyczny, bo mam na to wpływ, że ja pozwolę im czuć dyskomfort i zrozumiem, że mają prawo.
Więc kolejnym krokiem dla mnie było wypisanie sobie, dlaczego ja rozumiem ich perspektywę. Oczywiście jedna osoba po prostu przedstawiała mi swój osąd mnie, ponieważ tak akurat mnie widzi, ale większość to były osoby, które faktycznie o mnie się troszczyły i przedstawiały mi swoją perspektywę życia. Czyli przedstawiały mi, jak u nich to by wyglądało, gdyby one podjęły taką decyzję, ale mówiły to innymi słowami, tak? Jakby mówiąc o mnie. I wypisanie sobie tego, dlaczego ma dla mnie sens to, co oni powiedzieli, stworzyło kolejną przestrzeń takiego oddechu wokół mnie i stąd ja wiem, że idę we właściwym kierunku. Czyli zauważcie, że uzdrowienie w tym momencie ma miejsce, ponieważ dobrze nazwaliśmy to, co faktycznie nas dotyka. Nie skupialiśmy się tylko i wyłącznie na emocjach, nie chcieliśmy się ich pozbyć, nie skupialiśmy się na poczuciu wartości, bo najczęściej się okaże, że w ogóle poczucie wartości tutaj nie ma nic do rzeczy, tylko inne tematy, których my nie potrafimy odpuścić, tak? Czyli w moim przypadku to było zwykle realizowanie celu. Ja chcę, żeby ta druga osoba czuła się dobrze z moim wyborem, żeby ona mnie zrozumiała, choćbym miała 20 rozmów przeprowadzić. Ale właśnie ten proces, który przeszłam, pozwolił mi teraz tak naprawdę być w takiej pozycji, że jeżeli po raz kolejny się okaże, że ktoś przedstawia mi swoją wizję, na przykład mojego życia, swoją perspektywę na to, co ta osoba przeszła, to już będzie mi łatwiej. Oczywiście emocja jak najbardziej może się pojawić, bo każdy z nas ma taką wewnętrzną potrzebę, chcemy być lubiani, chcemy być akceptowani, oczywiście, tak? Emocja się pojawi, ale emocja nie jest dla mnie wyznacznikiem, że dzieje się coś niewłaściwego i do tego również Was zachęcam. Ona jest tylko informacją, że my na przykład realizujemy wewnętrznie jakiś cel, który jest niemożliwy do zrealizowania. Zdaję sobie z tego sprawę, że to teraz, jak Wam to opowiadam, to może się wydawać takim bardzo, powiedzmy, skomplikowane, albo i nie oby. Ale jeżeli dotrzecie do tego, co faktycznie trzeba przesunąć, nad czym faktycznie trzeba się skupić, to zawsze będziecie mieli więcej przestrzeni, nawet jeżeli będziecie doświadczać naturalnego żalu związanego z tym, a muszę się pogodzić z tym, że ta osoba nigdy nie będzie mnie widziała tak, jakbym chciała, czy chciał być widziany. Ale to też jest część życia i to jest umiejętność, właśnie mięsień, który wypracowujemy, który pozwala nam tak naprawdę nie cierpieć bez sensu, bo i tak będziemy mieli różne sytuacje, które będą nas dotykać, jakby nie wyeliminujemy cierpienia z życia, ponieważ jesteśmy istotami, które potrzebują tej bliskości, potrzebują ludzi dookoła siebie, tak jakby my w ten sposób też mamy punkt odniesienia i uczymy się tego, co lubimy, z czym my się czujemy dobrze, komfortowo, niekomfortowo. To są istotne aspekty, dlatego bardzo Was zachęcam do tej podróży do siebie, żebyście nie robili sobie z tego ciężkiej pracy, żebyście nie wypisywali sobie teraz muszę się cofnąć wstecz 20 lat i teraz tydzień po prostu orać, aż będę leżał na glebie. Nie, nie jest to konieczne. Popatrzcie, co pokazuje Wam życie i co pokazują Wam codzienne sytuacje. Bardzo dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa, pa!